Oglądajmy się na inne kraje, ale wyciągajmy właściwe wnioski. Każdy kraj w Unii Europejskiej ma swoją własną politykę. Dwa największe kraje w Europie, mianowicie Francja i Niemcy. Francja oparta jest głównie na energetyce jądrowej, która jest bezemisyjna, jest zero C O dwa, tak, mają, prowadzą już te instalacje od wielu, wielu lat i w, w przypadku porównania naszej, naszych jednostek wytwarzania Polski oczywiście z uwagi na Unię Energetyczną i pakiet klimatyczny są w o wiele lepszej sytuacji. Generalnie powiem tak, Francja sobie świetnie radzi, ale weźmy sobie teraz Niemcy. Niemcy jeszcze trzy lata temu miały znakomity miks energetyczny, czy cztery lata temu. To było dwadzieścia procent gaz, dwadzieścia procent węgiel brunatny, dwadzieścia procent węgiel kamienny, dwadzieścia procent energetyka jądrowa i resztę O Z E. Co się w tej chwili dzieje? Jeżeli mówimy o jednostkach konwencjonalnych, to zwracam uwagę, proszę Państwa, że nie, nie gdzie indziej jak w Niemczech. Cytuję, Wilhelmshaven osiemset megawatów dwa tysiące czternaście blok węglowy. Moorburg osiemset dwadzieścia siedem megawatów dwa tysiące czternaście blok węglowy. Duisburg-Walsum siedemset dziewięćdziesiąt megawatów dwa tysiące trzynaście blok węglowy. Uczymy się od nich? Uczymy się, oczywiście, oni mają te swoje zasoby węgla kamiennego, tak? Natomiast zwróćmy uwagę, co koledzy za zachodniej granicy zrobili. Wprowadzili system wsparcia O Z E i mają nadmiar tego O Z E. Trzeba pamiętać o tym, że to O Z E powstało, bo był system wsparcia, tak? Kiedy w tej chwili z kolegami z Niemiec mówimy, jakie mają plany, chcą inwestować w O Z E, tak? Oczywiście w magazynowanie energii, słusznie, ale potrzebujemy jeszcze trochę czasu, żeby to zastosować. A jak się ich zapytałem, no dobrze, ale co z waszymi elektrowniami? No są w porządku, a co z waszymi kosztami stałymi? Ktoś musi utrzymać te wybudowane jednostki w rezerwie mocy i tak dalej. Proszę Państwa, rzeczywiście to jest tak, że powinniśmy wyciągnąć wnioski z innych krajów, ale iść swoją własną drogą. Ponieważ my mamy węgiel kamienny, ponieważ mamy doświadczenie, Unia Energetyczna, co prawda, mówi o dekarbonizacji. To prawda. Mówi o dekarbonizacji. Ale ta dekarbonizacja nazywa się używamy czystych technologii i wysokosprawnych technologii węglowych. To, co budujemy w Jaworznie, w Opolu i w Kozienicach, to są jednostki bardzo nowoczesne. W Kozienicach budujemy podobne jednostki jak te, które właśnie wymieniłem. Wilhelmshaven, Moorburg i tak dalej. O wysokiej sprawności czterdzieści sześć procent, o niskiej emisyjności C O dwa. Czy się boimy e, Inwestowania w jednostki konwencjonalne nie boimy się, dlatego że każda ze spółek ma swój miks energetyczny. W przypadku Enei mamy oczywiście blok w Kozienicach, wysokosprawny, ale mamy oczywiście też program budowy i zakupu farm wiatrowych i mamy program kogeneracyjny. My się nie boimy Unii Energetycznej, proszę Państwa. Ta Unia Energetyczna oczywiście jest wyzwaniem dla nas, to prawda. Tylko ja chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, że ta sama Unia Energetyczna, która oczywiście na pierwszy rzut oka jest troszkę straszna, bo jest tam dekarbonizacja, jest na O Z E. Natomiast ja takie mam zestawienie. W ramach Unii Energetycznych są aż cztery fundusze wspierające zmiany na rynku energetycznym. Europejski Fundusz Inwestycji Strategicznych trzysta pięćdziesiąt miliardów euro. W tym oczywiście na rozwój integracji sieci ze źródłami O Z E, oczywiście, ale to my możemy wykorzystać. Następnie następny fundusz, Horyzont dwa tysiące dwadzieścia, na badania i rozwój, siedemdziesiąt dziewięć milionów euro. To są działania badawczo-rozwojowe i innowacyjne, w szczególności w zakresie, uwaga, magazynowania energii i O Z E. Jest jeszcze filar infrastruktura, cztery przecinek siedem miliardów i fundusz innowacji, między innymi na C C S i na O Z E i na niskoemisyjność około trzy i jedna dziesiąta miliardów. Jeżeli to wszystko przestudiujemy, a jesteśmy w Unii Europejskiej, to tak naprawdę diabeł tkwi w szczegółach. I wydaje mi się, że Polska powinna podążać swoją własną drogą, oczywiście ucząc się od krajów sąsiednich.